Witajcie. To jest pierwszy gameplay na moim kanale, będzie z gry This War of Mine. Gra jest świetna, jeżeli ktoś uwielbia, nie wiem, jara się polskimi grami, to też jest polska gra. Studio Eleven Bit Studio jest po prostu sztosem. Zaczynamy od zera na Anniversary Edition, na pierwszym scenariuszu z Katią, Bruno i Pawłem. Czyli tak zwany szybki, gruby i ta, co się umie handlować z menelem o jednego szluga. Zależy, jak kto woli, tak ich można nazywać lub tak. Ja mam to w dupie. Albo dokładniej, w dupie. Nie wiem, tak jakoś. Dobra, pierwszy dzień. Dzień, w którym trzeba zrobić totalnie wszystko. O kurde. Nie, tej lokacji jeszcze ani razu nie widziałem. Ja pierdolę, jaka zajebista. Widzicie tą kreskę? Piękna. Bardzo mi się podoba. Dobra, tak ogólnie to na szybkości trzeba się uwijać, bo trzeba zrobić wszystko jednego dnia, przynajmniej się postarać oczyścić całą miejscówkę jednego dnia, by później mieć wszystko w dupie. O, bardziej tak jest po prostu najlepiej, bo od razu skupić się na poszukiwaniach i tak dalej. Eee, zrobiłem jednego próbnego save'a, aby się troszeczkę e, ogarnąć znowu. To jest krzesło. Tu nic nie ma do szukania. Dobra, i lecimy. To jest gr- gra, można powiedzieć, wojenna. W tej grze widzimy wojnę oczami cywila, czyli co cywile zrobią, by przeżyć. Jak to będzie wyglądać. Jak przeżyją zimę. Teraz zaspoileruję. W tej grze jest zima przez jakiś czas, tak. Zimą, jak można się domyślić, jest zimno. Jest też przejebane. Można się tu handlować, można kogoś zabić, okraść, totalnie wszystko można. Jest nawet scenariusz w pewnej lokacji, w której dziewczyna zostaje uprowadzona i gwałcona przez żołnierza i albo możemy jej pomóc i zabić tego żołnierza, albo mieć to w dupie i przeszukać cały supermarket i se pójść. Ale oczywiście to też siądzie na psychikę naszego bohatera. Jeżeli dajmy na to nie pomożemy tej dziewczynie, no to jej siądzie na psychę. Jeżeli pomożemy tej dziewczynie, no to będziemy zadowoleni. Ale jeżeli byśmy na, na przykład nie zabili kogoś, by komuś pomóc, tylko po prostu go zabili, by go okraść, bo nawet zabili jakiegoś złodzieja, który jeszcze nic nie zrobił, ale wiadomo, że jest złodziejem, to wtedy nam na psychę to siądzie i moja, nasza postać może popełnić po prostu samobójstwo, zabić się może. Koniec, można powiedzieć, tą postacią gry. Boże, jak ja to powiedziałem. Koniec gry tą postacią, ona stąd zostaje usuwa- usunięta. Oczywiście na depresję, nie tylko w naszym świecie, ale też w tym. Można poradzić tylko sobie z jedną rzeczą, czyli z wódeczką.
A, kto by się tego spodziewał. Po prostu postać się musi napierdolić parę razy, zależy od tego poziomu smutku. I wtedy może wrócić do normalności. Ale dalej ją gdzieś tam będą, wiecie, kąsać wyrzuty sumienia i jak na przykład znowu kogoś zabije, albo znowu zabije parę osób niewinnych, jeszcze na przykład jest też scenariusz, gdzie można okraść starszy, takich staruszków, dosłownie, starszą panią i takiego typka. I też im to na psychę siada i jak później wrócimy do tego domu, to zostamy jedynie ich martwe ciała. Jak wrócimy do tego domu jeszcze raz, który okradliśmy wcześniej, nie? To jest tak naprawdę przygnębiające nawet dla naszych postaci i dla samego gracza, jak sobie tak uświadamiasz. Wiesz, pokażę wam, to powinna być tutaj ta lokacja i będzie, oj, nieprzyjemna. Naprawdę, jest tu tak wiele takich właśnie smaczków, jeżeli to tak mogę nazwać. Że to naprawdę tak by wyglądało w prawdziwym świecie, mogło tak to wyglądać. Może teraz niektóre osoby powiedziały, że nigdy by nie okradły staruszków po to, by przeżyć, wolałyby umrzeć. Ale na wojnie mogłoby też zmienić zdanie po prostu. Unlucky, tak jak to powiedzieć, dla tych starszych osób. Trzeba wszystko jednego dnia opierdolić. To niech Paweł już zacznie biec, by zrobić sobie łom. Bo łom oczywiście do otwierania takich rzeczy, które już przeszukaliśmy i wiemy, że tam nikogo nie ma, albo do otwierania takich zameczków jest najlepszy, ale na wyprawy, bo tu też są wyprawy po zapasy, dajmy na to. Na wyprawy najlepsze są wytrychy. Mm, hm, tu. I takimi wytrychami ci po prostu będą strasznie potrzebne takie wyprawy. Postaram wam się pokazać na pierwszym odcinku taką niebezpieczną wyprawę, gdzie będą jakieś osoby. Jeżeli nie udam, nie udam, nie będzie takiego scenariuszu w tych pierwszych dniach z niebezpieczeństwem, no to przykro mi, będzie to w innym odcinku. Albo sobie po prostu wyszukajcie na internecie. To, to już zależy od was, nie? Ale jeżeli chcecie mnie tutaj oglądać, odcinki będą się pojawiać w miarę regularnie. Przynajmniej się postaram z całych sił, bo aktualnie jest, są wakacje, jest COVID i sobie dorabiam. To jest pokrzem dorabiańsko, uwierzcie mi. Na przykład mój znajomy dorabia sobie na ulotkach. Musi rozdać dwa tysiące ulotek do dwóch tysięcy firm. Może się to wydawać trochę niemożliwe, ale nie jest takie trudne, jak wam się wydaje. O, tu są rzeczy, bo na przykład to wydawało mi się, że to jest krzesło, a to już nie było krzesło. Najlepiej montować sobie w bazie dwa łóżka, wiecie. Że przez pół dnia, dajmy na to, ktoś śpi, później śpi druga osoba i drugiego dnia ich nie karmić. Trzeciego dopiero się ich karmi. Wiecie, co dwa dni i później piątego, siódmego i tak w kółko lecisz. Trzeba tu czekać na... O Boże, jestem debilem. Dobra. Jezu, jestem upośledzony. Miałem wytrych zrobić, a zacząłem łóżko napierdalać. Unlucko, co mogę innego powiedzieć.
No dobra. Mam nadzieję, że tu będą jeszcze jakieś części. O, idealnie. No i teraz można wytrych zrobić. I będą to otwierać powolutku. To niech Bruno zacznie dokańczać. No cholera jasna. Życie boli, jak możecie zauważyć. No nie wierzę, no nie, no najgorzej, jeszcze to, no popłaczcie zaraz z mojej głupoty. No teraz mogliście zauważyć, że do najmądrzejszych nie należy, nie? Ja pierdolę. <laughs> Najgorzej. Dobra, Paweł szybko biega. To Paweł będzie biegł tu, ale najpierw ty to zacznie otwierać. Ty leć do góry, by zrobić łóżko. Mm. A on tu będzie czekał, już tu wejść, otworzyć. Też będzie na przykład z siekierką można polatać, poniszczyć te meble, bądź w innych budynkach będzie można niszczyć meble. Będą dzieci, którym będziemy mogli pomóc, odrzucić ich. Jest wiele takich nieprzyjemnych scenariuszy, można przyznać. Albo scenariuszy, w których pomagamy komuś, po czym dostajemy po dupie, że tak mogę, mogę nazwać. Czyli na przykład postać nasza, nasza może umrzeć, jeżeli pomożemy tym osobom. Jest na to jakieś prawdopodobieństwo. Później te osoby mogą nam się odwdzięczyć, możemy przyjąć pomoc z jakiejś osoby, a później na przykład będziemy mieli z tego konsekwencje, czy ją, czy mu pomóc, czy mieć go w dupie, wiecie. No i nie udało się nic zrobić, jestem debilem, się zagadałem. No to ty musisz spać, ty czuwać. No wiecie, on jest lekko chory, on musi się przespać trochę, będzie niewyspany, bo będzie spał na ziemi. No ale takie życie. Ograbiona stacja paliw, zaciszny dom. Oho. To jest właśnie ta lokacja, o której wam mówiłem. Mm. Dobra. Chcecie to zobaczyć, to proszę. Chociaż nie wiem, czy dawać tak na pierwszy ogień. Ho, co? Dobra. Wiecie co, macie pecha. Idę do zacisznej stacji paliw najpierw po części. No peszek dla was, co wam mogę powiedzieć innego. Wiecie, jak kończy się odcinek anime jakiegoś, dajmy na to pierwszego odcinka i zaczyna się walka, która będzie kontynuowała w dru- drugim, wiecie o co chodzi. No to tutaj daję wam tak na zachętę, ale później to dopiero zobaczycie, bo chodzi też o to, że nie jestem przygotowany, bo tam iść do końca. Peszek orzeszek, co? Najpierw chcę części pozbierać, przygotować, a później tam można spróbować iść. O, łopata tu będzie potrzebna. Hmm.
Najlepiej też w takich miejscach wszystko składować w jednym miejscu, dajmy na to rzeczy stąd, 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 stąd składać w tej kupce, bo ona ma nielimitowany, nie wiem jak to nazwać, nielimitowane miejsce na składowanie rzeczy. No on teraz będzie kopał, to jest najtrudniejsza część. E, możemy zabić czas gadając, haha. Wiecie, nie możecie mi odpowiedzieć, jak tam u was, zajebiście, co? Chociaż zależy, czy jesteście chorzy, czy nie, bo jak jesteście chorzy, to chyba chujowo. No ale jak nie, no to jest pokczamp. Wolne. Kurwa, możecie robić co chcecie, w większości przynajmniej. No chyba, że jesteście młodsi, no to wtedy niezbyt. Możecie sobie dorabiać właśnie, ocenki za friko lecą. Lepszych rok, lepszego roku szkolnego nie było. Ja jeszcze chodzę do szkoły wojskowo-policyjnej, to wiecie. Znaczy my akurat mamy przejebane w takich sprawach, bo my mamy w większości praktykę. No ale darowanemu koniu nie zagląda się w dupę. Sorki za tego messengera. Poprawię to, już nie będziecie tego nigdy słyszeć. Zapomniałem się trochę. No ale bo w takim momencie, gdzie każdy stał, miał to w dupie, bo jest kopanie, czyli najciekawsza rzecz. Ten moment każdy powinien, stawiam, na stówę będzie pomijany ten momencik, nie? O! Przekopał się. No. W końcu można szabrować, to jest życie. No, wrzuć to tu, Pawełku, Pawełku. O, lodóweczka na dole. Ty, pokrzam. Tu może być wskazówka, że... Nie, to są szczury, nie ma przecież nikogo w tej lokacji chyba. Nie, to nie jest człowiek, bo człowiek nie chodzi tak w lewo, w prawo. Tak mi się wydaje. No jeszcze sprawdźmy. Da, to szczury. Jeżeli będziecie grać w tą grę i zobaczycie właśnie takie coś i że człowiek rusza się tak, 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 tak na boki chodzi jak pojebany, to nie jest człowiek, tak z góry możecie już założyć. I też w takich początkowych lokacjach. O, tu są kraty. Tu później będzie się dało piłę zrobić przy ulepszonym warsztacie. Więc może kiedyś tu jeszcze wrócę. E, tu nie starczy mi miejsca, bo lodówka tam jest pełna. Nie będę brał po trochu i wracał, tylko wolę to wszystko odłożyć. Górę jeszcze spróbuję przeszukać. Jak najwięcej to później tu wpakować, tylko przyjść, zabrać. Mi się nie męczyć za dużo, wiecie. E, co ja robię? Może zacząłem to zabierać, jestem idiotą. <laughs> Przepraszam, a nie spałem za dużo ostatnio. I mi siada na głowie już. Hmm. A zobaczcie, jak są ładne szkice, naprawdę tak mi się to podoba, że ja pierdolę.
Lodówka obrabowana, to się opróżnię jeszcze zanim pójdę na górę. Już jest pierwsza. A, mam nadzieję, że nas nie napadną bandyci tej nocy. Strasznie dużo mięsa i wody, podoba mi się to. Jak na początek jest świetnie. Hop, z byka. Albo z bara lepiej. Eee, pluszowy miś, co? Jak wam się spodoba ta seria, będziemy mogli później grać trudniejsze serie, trudniejszymi postaciami, gdzie jest po prostu... Dużo razy użyję zaraz słowa trudno, po prostu jest przejebane. Postać ma osiem slotów, bardzo wolno biega, nie ma żadnych przydatnych umiejętności, wiecie co chodzi. Jest taka totalnie useless, nie? Tylko w niektórych takich rzadkich przypadkach jest useful. O, tu jakaś wskazóweczka może, co? Hmm. A jednak nie. Tu ktoś zginął. To jest ciało. Unlucky. O. O, jest na dachu coś. Cyk, deseczki. Dobra, full E Q. Na dół spadam. Będzie tu trzeba z piłą przyjść, będę musiał to szybko zrobić. Ale mam trzy części do broni, więc z tych części do broni będę mógł zrobić nóż. A jak będę miał nóż, to będę mógł iść właśnie na trochę bardziej hardkorowe ekspedycje. Po prostu gdzie już będę musiał zabijać na samoobronie, wiecie o co chodzi. Albo po prostu na wszelki wypadek. Jakby się coś miało stać. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Z tej strony panda. Cyk, cyk, cyk. I na górę. Może uda mi się jeszcze wziąć to, co jest z góry, nie mając pełnego E Q. Hop. Ta, S, S, to dobra. No to lecimy na dół. Już przeszukaliśmy to wszystko oprócz tego miejsca, gdzie jest potrzebna piła. No i nic więcej tu już nie mogę na razie zrobić. Dobra, tylko teraz pomyśleć, jakie rzeczy będą najpotrzebniejsze aktualnie. Wydaje mi się, że wezmę tak. To tak, to na pewno bym wziął. To tutaj mogę zostawić. Tak. I elektronikę. Biorę równo części, równo sloty części i desek. I wypadł stąd. Na następnym ranie wezmę znowu deski, części, albo bardziej drobiazgi, tak się to dokładnie w tej grze nazywa. Bo części to jest osobna rzecz. I wezmę właśnie jedzonko, picie i cukier. Z cukru i wody może można później bimber robić do handlu, dajmy na to, albo z bimbru robić czysty alkohol i leki. Albo bardziej bandaże. Trzeba spróbować. Wczytywanie. Gra zapisuje się zawsze na początku każdego dnia, nie? Więc zrobię jeszcze jeden dzień, tak mi się wydaje. I będziemy kończyć materiał. Jest wczytywanie dwadzieścia lat.
No, wczytuj się, wczytuj, nie bądź taki. Taki krnąbrny. No, to już będzie taki chyba nieciekawy moment odcinka, bo pobuduję trochę w bazie i wrócę się do tego miejsca, które przeszukałem przed chwilą. Na następnym odcinku udamy się do staruszków. I będzie, kurwa, nieprzyjemnie. Niewyspany, głodny, lekko chory. To to. Dobra, tu będzie otwierańsko. Ty leć, Pawełku, tutaj. A ty, Katio, idź to otwórz po prostu. Hmm. A w tym czasie można jeszcze popatrzeć na tą kreskę i na ten wygląd tych budynków. Podoba mi się strasznie. Jest taki, nie wiem, jakoś minimalistyczny, ale ładny. O. Dobra, Bruno skończył budować łóżko. Mm, leki, bokczem. Bruno się położył, Katia pójdzie zrobić drugie łóżko. No, jeszcze jakieś jedzonko, części elektryczne. Mm. No on leży, on się musi wyspać. Najlepiej na takie lekkie choroby dać, dać chorego na parę dni do łóżka. No i tyle. No jak jest średnio chory, to najlepiej dać mu zioła, lekarstwa i do łóżeczka. Albo dać mu te lekarstwa i powinien od razu wyzdrowieć, nie? Tylko to w takich ekstremalnych przypadkach naprawdę, kiedy już jest trochę ciężko. Na przykład musicie, wiecie, iść na misję tym, tą osobą albo coś, bo są takie postacie, które mają bardzo dużo slotów, ale są wolne, dajmy na to. To w tym momencie, no wiadomo, masz wybrać pomiędzy dziesięcioma slotami a piętnastoma. To w tej grze jest strasznie duża różnica, nie? Hmm, tak się myślę, co tu jeszcze zacząć robić. Katia miała zacząć robić to łóżko. Gdzie jest łóżko? Ja się pytam. To ty sobie zrób łóżeczko. Tu. A Paweł będzie, no i prawdopodobnie robił nóż na przyszłe wyprawy. I zbieracz do wody, bo tutaj da się zbierać wodę deszczową. Dobra, jest zrobiony nożyk. Tu jeszcze się nie da zrobić w tym warsztacie piły. Da się zrobić na drugim stage'u tego warsztatu. Onaki troszkę. Eee, czemu tak wolno? No, dobra. Też postacie jak są bardzo zmęczone albo bardzo głodne, wolno biegają, bądź w ogóle nie biegają. Mm. Dobra, zrobię już kuchenkę na następny dzień, by się o to nie martwić, bo kiedyś też miałem sytuację, że zapędziłem się trochę z budowaniem i nie starczyło mi części na kuchenkę. Zepsułem sobie trochę rana, bo postacie były bardzo głodne później i wiecie, byłem w dupie. Udało mi się jeszcze jakoś z tego wybrnąć, ale musiałem wtedy pozabijać parę osób i znowu z postacią siadła psycha i wiecie o co chodzi, problem rodzi problem.
Więc ty idziesz jeszcze spać. I zobaczymy, czy uda mi się coś jeszcze zbudować tego dnia, czy niezbyt. Nie, tak jednak udało się radyjko zbudować. Radyjka możemy się dowiedzieć o na przykład wzroście przestępczości, że nie wiem, bardzo popularnym teraz towarem do handlowania jest kawa, bądź inne takie drobiazgi. Ale mogą pomóc w grze na przykład, bo mogę sobie zaoszczędzić trochę tytoniu, bądź ziół do robienia fajek. Nie zioło, tylko ziół po prostu jakiś. I wtedy możecie sobie robić fajeczki na sprzedaż. Bądź wyjarać, bo na przykład są postacie, które piją kawę. Dajmy na to Katia. Katia jest kawoszką i ona pije w chuj kawy, więc jak mamy jakąś kawę w bazie, to wtedy będzie ją pić. Więc trzeba szybko handlować. I kawa też im podnosi humor, wiecie o co chodzi, jak jest smutny. Tak samo Bruno jest palaczem, a Paweł chyba nic nie ma. Tak, nie jest uzależniony od niczego. I radyjko. Możemy też z radia puszczać muzykę. Tutaj sobie możecie poczytać, nie będę tego wam czytał, może was to wkurwiać po prostu. Trzeba kręcić i szukać. O. Miasto się nazywa Pogoren. O, tu jest muzyka, ale jeszcze też tu da się znaleźć muzykę klasyczną. O, właśnie. Zaraz do niej wrócę. No, ciepło, bezchmurnie. Też dzięki radiu da się przewidzieć zimę, więc można się na nią przygotować. Puszczę im normalną muzykę, nie klasyczną. Też ciekawe są utwory w tym radiu, jak się ich posłucha dobrze. No, to chyba aktualnie wszystko. Ciek... Mogę dać Pawła, bo on teraz będzie zmęczony, będzie iść na wyprawę, to cały dzień będzie spał. O, jest supermarket. I lotnisko. Kurde. Teraz dylemat. Gdzie biec? Ograbiona stacja paliw? A wiecie co? Chuj mi w dupę. Cyk. Bez niczego. Obrabuję tą stację i w następnym odcinku będę iść do staruszków. Czyli gówno. Można powiedzieć, że będzie potrzebne. Hmm. No, tu nie ma za dużo do roboty. Hmm. Teraz kradnie się najwy... Nie można też za długo trzymać tych rzeczy tutaj, bo ktoś je może rozkraść po prostu w tych lokacjach. Więc trzeba teraz wziąć jak najlepsze rzeczy. I później tu nie wracać i mieć to trochę tak mocno w dupie. O, to są części.
Mm, tej jednej wody nie będę brał, tak. I następnym razem wezmę już wszystkie części, ale to nie dzisiaj. To będzie innego dnia. Albo jeszcze, jeżeli się uda, albo po prostu, wiecie co, poza streamkiem, no poza streamkiem, co ja pierdolę, jaki stream. Poza odcineczkiem. Wezmę sobie chyba te części, to się jeszcze zobaczę, albo na początku następnego się po nie szybko pójdzie. To zależy, wiecie. No dalej, wczytuj się. Nie bądź taki toporny. O, i się wczytało. No, dawaj, dawaj. O, zaatakowano nas. Bruno jest lekko ranny. Pech. Jest teraz lekko ranny i lekko chory. To jest akurat dobre, że to jest na jednej postaci, bo może się leczyć jednocześnie te dwa symptomy. Tak tam symptomy te... Hmm, no to tyle na ten, na ten dzień. Kończę go. Cześć.